Cześć kochane osoby spod znaku raka, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na horoskop. Zobaczmy, co Was czeka właśnie w tym tygodniu, czego możecie się jak zwykle spodziewać, jak będzie wyglądał właśnie ten czas. Już Wam mówię i dziękuję Wam za to, że jesteście, pięknie komentujecie, bywacie na moim kanale, no i tutaj dajecie łapeczki w górę, jest mi niezmiernie miło, fajnie. Spójrzmy zatem, co tutaj wydarzy się właśnie w tym czasie. Już Wam mówię. Karta dla singli, bardzo dobra karta. Trójka pucharów. Karta dla osób zajętych, rycerz pucharów, czy rycerz buław, przepraszam. Karta dla osób, które szukają pieniędzy, to dziesiątka buław, a więc będą jakieś ograniczenia. Karta dla osób mających pracę, as denarów, nowe perspektywy, awans. No i karta zdrowotna, Królowa Mieczy, a więc troszeczkę reprymendy może Was spotkać, może tutaj być jakaś surowa ocena, natomiast dowiecie się też, jak podejść do tej karty, by się z nią też nie zbytnio nie stresować tak naprawdę. Zaczynamy od bardzo dobrej karty, bo od trójki pucharowej na aspekt singli, a więc teraz się będziecie bawić, teraz będziecie wchodzić w trójkąty emocjonalne, świadomie lub nieświadomie. Otrzymywać możecie zaproszenia na zabawę, cieszyć się życiem. Powinniście się właśnie tutaj nastawić na po prostu sielską zabawę. Może nie będziecie teraz w stałych relacjach, ale możecie poznać ciekawych ludzi, możecie doznać czegoś miłego, przeżyć flirt. A tutaj tendencja trójkątowa no jest, bo może być tak, że będziecie zainteresowani jedną osobą, drugą, a nawet może jeszcze kimś. Po prostu dużo się dziać będzie. No i te emocje powinny być dobre, nieskomplikowane, ale właśnie takie pełne tutaj zabawy, radości. No i właśnie wychodźcie do ludzi, cieszcie się z przebywania z nimi, bowiem jest to po prostu czas chwytania chwili niż konkretnych deklaracji tak naprawdę. Natomiast karta dla osób zajętych to rycerz buław. No i to jest karta ruchu, podróży, planowania wyjazdów, przeprowadzki, w ogóle namiętności, wzrostu zainteresowania partnerem, partnerką, erotyki. Tutaj też możecie chcieć w ogóle razem coś fajnego przeżyć, możecie doświadczać, możecie chcieć właśnie coś tutaj zobaczyć, jak w relacji jeszcze się może dziać poprzez nowe, spontaniczne bardzo pomysły. I tutaj mężczyźni będą odgrywać bardzo dominującą, fajną rolę. Mogą nas adorować, dawać nam tutaj znaki swojej miłości i zainteresowania. Bardzo fajna karta.
Natomiast karta dla osób szukających pieniędzy, pracy to dziesiątka buław. No jest to karta blokad, ograniczeń. Jeżeli teraz liczymy, że szybko wejdziemy w jakieś układy zawodowe, to może nie nastąpić w tym planowanym czasie, dlatego że jest to karta presji, ograniczeń wewnętrznych, zewnętrznych. Możemy to my nie dać rady sprostać wymaganiom lub po prostu sytuacja nam nie pozwoli na to, byśmy teraz weszli w konkretne układy, czy żebyśmy teraz na przykład założyli firmę, bo mogą piętrzyć się jakieś kłopoty, jakieś trudności. Pieniądz może być zblokowany i może nie być tak łatwo dostępny dla nas w tym momencie. Tak więc działajmy skrupulatnie, ale też nie na siłę, bo pewnych rzeczy nie zrobimy tutaj właśnie na siłę, głową muru nie przebijemy. Pewne rzeczy po prostu będą wymagały czasu, a ograniczenia będą także nam towarzyszyły, więc musimy je rozumieć, akceptować, choć z nimi walczyć też nie powinniśmy, bo to nie przyniesie teraz takiego wielkiego efektu. Tak? To nie jest karta pobudzająca nas do działania. To jest trochę karta napominająca w jakimś sensie i mówiąca, że coś może nas powstrzymać, blokować. Natomiast karta dla osób tutaj mających pracę to As denarów, to już jest zupełnie inna energia. Jest to energia nowości, awansu, nowych perspektyw. Możemy w ramach pracy wykonywanej teraz założyć firmę, wejść w ogóle w jeszcze inne układy, w układy spoza pracy tak naprawdę, zainwestować gdzieś pieniądze, które one oczywiście się zwrócą, gdzie będą zarabiać dla nas, tak? A więc tutaj możliwości wiele, nowa energia, może być to właśnie otrzymanie nowego też stanowiska, które nieść nam będzie powodzenie finansowo-zawodowe. Jest to karta rozwoju, początków inwestycji i bardzo korzystnej energii, która teraz będzie nam towarzyszyła, a będzie to energia właśnie pieniądza i dobrych kontaktów też zawodowych, a więc trzymajcie je, trzymajcie rękę na pulsie i działajcie bardzo skrupulatnie, bo to jest bardzo taka karta wykalkulowana, ale ona niesie naprawdę też niezwykłe możliwości finansowo-zawodowe. Natomiast karta na zdrowie to Królowa Mieczy. No i jest to rzeczywiście karta reprymendy. Ona nas ma nakłonić do myślenia, działania, zmiany. Może nie jest przyjemna, ale też ma dać nam coś do zrozumienia w sposób taki brutalny, bo bym powiedziała dosadny, oschły. Możemy mieć przekazane właśnie informacje dotyczące zdrowia właśnie w sposób taki dosadny, konkretny, nieprzyjemny, ale to właśnie ma nas skłonić do odpowiedniej reakcji, do działania.
Tak więc tutaj nie bierzmy tego do siebie, tylko właśnie przemyślmy, czy rzeczywiście nie popełniliśmy jakichś błędów, czy może rzeczywiście nie jest to czas, byśmy teraz podejmowali decyzje w inny sposób. Nie ma tutaj już tak czasu na jakieś emocjonalne rozterki, tylko na konkretne działanie. Zwróćmy uwagę na gardło, płuca, oczy. Może nas czekać operacja planowana lub nieplanowana. Możemy mieć tu jakieś nieprzyjemne doświadczenia z zastrzykami, kroplówkami, jakimiś terapiami czy badaniami, które jawią się jako te nieprzyjemne, natomiast są koniecznością. Nie bójmy się tej karty, bo ona pomimo surowości niesie też i dobre aspekty, jeśli zadziałamy i po prostu potraktujemy poważnie informacje, które teraz będą do nas dochodziły. A więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pozdrowionka, do zobaczenia. No i przechodzimy dalej do osób spod znaku lwa. Witam serdecznie. Drogie lwy, idę do Was, zobaczmy, co u Was będzie, jak to będzie się wszystko przedstawiało. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za piękne komentarze, za to, że oglądacie, subskrybujecie kanał. No i tutaj dajecie także łapeczki w górę, jest mi niezmiernie miło. I już Wam mówię, jakie karty dla Was wyciągnę na ten czas. Karta dla singli, szósteczka buław, a więc zwycięstwo. Karta dla osób mających miłość, Królowa Pucharów, piękna karta. Karta dla osób szukających pracy, pieniędzy to Władczyni. Też bardzo dobra karta. No ale tu dla osób, które mają pracę, to już wieża, czyli tu zmiany jakieś czekają Was. No i zdrowie. Dwójka denarów, dwie opcje chwiejności. No i los będzie wymagał od nas pewnej koordynacji w kwestii zdrowia. Natomiast zaczynamy od bardzo dobrej karty. To szósteczka buław. Ona nam niesie informację, że możemy poznać w tym czasie kogoś niezwykle charyzmatycznego, silnego, typ zwycięzcy, typ kogoś, kto osiągnął sukces, taką pełnię, zadowolenie. I w ogóle jest to karta właśnie też zwycięstwa, czyli jeżeli na przykład w tym momencie wcześniejszym nie mogliśmy znaleźć kogoś konkretnego, to teraz możemy odczuć pełnię satysfakcji, bo poznamy właśnie kogoś niezwykle ważnego, interesującego, pełnego energii, nieco dominacyjnego, tak, no ale, czy zaborczego, ale tutaj relacje mogą być dla nas bardzo korzystne pod względem emocjonalnym, erotycznym, ale i w ogóle sytuacyjnym, bo jest to karta zwycięstwa, zwycięstwa nad złymi aspektami, a więc powinniśmy się z tego cieszyć, choć jak mówię, no też możemy spotkać troszkę kogoś mimo wszystko zaborczego.
Ale no, jakiś mrok musi być troszeczkę, choć nie musi być w tendencji takiej bardzo tutaj takiej negatywnej, tak? To może być lekko odczuwalne, ale zrozumiemy, że to ma sens. Natomiast karta dla osób, które mają kogoś, to Królowa Pucharów, karta kobiety opiekunki. Może być tak, że wsparcie otrzymamy od kobiety, kobiety matki, kobiety, która ma ciepłą, dobrą energię i w ogóle kobiety w relacjach teraz odgrywać powinny bardzo dobrą, ciepłą rolę. Jest to karta macierzyństwa, planowania, spajania rodziny, dawania z siebie tutaj wiele, ale też i okazywania miłości. Karta jakiegoś zaproszenia, prezentu, dobrych informacji. Generalnie jakby karta mówiąca o tym, że spokój i miłość powinna jakby dominować w relacji i to powinno być mocno odczuwalne. Tak więc dbajcie o to, kochane panie. Natomiast karta dla osób szukających pieniędzy to Władczyni. Bardzo dobra karta. Jeśli chcemy założyć firmę, świetny czas. Jeśli chcemy wejść w jakąś spółkę, dostać się do jakiejś firmy, gdzie na przykład rządzi kobieta lub odgrywa kobieta jakąś ważną rolę, możemy być pewni, że coś dobrego nas spotka. Jest to karta obfitości, powiększenia majątku, dobrych relacji zawodowych, no i też jakiejś dominacji kobiety, która może być naszym protektorem, opiekunem, lub my jako kobiety będziemy czuć swoją siłę i moc, która też będzie jakby przenosić góry, będziemy czuć, że możemy osiągnąć więcej. No i ten pieniądz tutaj może nam sprzyjać, a więc wszystkie układy międzyludzkie także powinny być korzystne. Warto działać, warto się starać, bo jest to naprawdę odpowiedni czas. Natomiast karta dla osób, które mają pracę, no to tutaj już jest karta wieży i karta rozłamu. Oczywiście gwałtownych zmian, zmian układów. Jest to karta losowa, czyli tak naprawdę nie zawsze jesteśmy w stanie zapanować nad tym, co się będzie działo, dlatego że po prostu może być zrządzenie czy zarządzenie jakieś, które po prostu zmieni układy, obowiązki, formę godzin, formę pracy. Możemy oczywiście też stracić pracę, no bo niestety jest to karta, która czasem to oznacza w krytycznych momentach, ale też może oznaczać na przykład kłótnię, po której układy zupełnie się zmieniają i trzeba na przykład budować coś od początku. Uważajmy na swoje pieniądze, nie szarżujmy, nie wydawajmy, nie działajmy pod impulsem, bo możemy coś niestety też stracić.
Natomiast karta na zdrowie to dwójka denarów, to jest ta karta żonglerki, łapania dwóch opinii, jakby opierania się na wiedzy dwóch lekarzy, zbierania informacji z różnych źródeł. No jest to karta balansowania, tak? No i to zdrowie może być w tym tygodniu raz lepsze, raz niestety gorsze tendencyjnie. Od nas będzie zależało też, jak ta tendencja na przykład negatywna będzie się tutaj przemieszczała, tak? Czyli musimy to wszystko kontrolować, koordynować. Możemy dostać też informację, która nas zmusi do działań połowicznych, czyli że na przykład, no nie wiem, będziemy musieli zmienić leki, zmienić dietę, postępowanie i tym wszystkim odpowiednio manipulować, a więc kilka źródeł, kilka opcji do poruszania nimi, by odpowiednio zadziałać dla dobra własnego zdrowia. Zwróćmy uwagę oczywiście na jelita, na sprawy gastryczne, przemianę materii, podwójne narządy, nerki, także oczy niestety, bo czasem oczy w aspekcie podstawowym są newralgicznym punktem. Natomiast sama w sobie karta nie niesie negatywnych konotacji, tyle że będzie trzeba żonglować różnymi opcjami, by to zdrowie było znacznie lepsze, a warto. A więc trzymajcie się tego, wszystkiego dobrego, pozdrowionka. No i przechodzę dalej do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie, drogie osoby spod znaku Panny. Cieszę się, że jesteście. Dziękuję, że jesteście. Kłaniam się nisko. No i spójrzmy, jakie karty dla Was wyciągnę na ten czas. Już Wam mówię, jakie to będą karty. Tak, dla singli. As pucharowy, piękna karta. Karta dla osób zajętych. Pustelnik, a więc czas izolacji, refleksji. Karta dla osób szukających pieniędzy. Giermek mieczy. To burzliwa karta, nerwowa nieco. Karta dla osób, no, które mają pracę. Królowa denarów. Jakaś opiekunka będzie tutaj przy Was. No i zdrowie, dziesiątka miecza. Więc na zdrowie najbardziej musicie uważać. Być może czekają Was jakieś zmiany, gwałtowne sytuacje. Zaczynamy od bardzo dobrej karty Asa Pucharowego. Piękna karta dla singli. W tym czasie możecie poznać kogoś, w kim się po prostu zakochacie. Piękna karta, nowe energie, nowe znajomości. Czasem oznacza też odnowę jakiejś relacji, gdzie poznajemy się zupełnie od innej strony. Ten as pucharowy ma naprawdę niezwykle piękne konotacje, niesie wspaniałą energię zakochania, zauroczenia, rozpromienionej energii. Też mówi, że jakby po części kto szuka, ten znajdzie. Może być też tak, że znajdziemy kogoś, kto spełnia nasze, że tak powiem, naprawdę wielkie oczekiwania emocjonalne i pochłonie nas ta energia miłości. Piękna perspektywa. Warto teraz wychodzić do ludzi. Możemy też otrzymać ważne zaproszenie, na które powinniśmy odpowiedzieć, odpowiednio zjawić się i bywać wśród ludzi, bo tam tkwić będzie potencjał miłości, kogoś poznamy, z kimś się połączymy, kto da nam tą miłość i będziemy mogli coś konkretnie budować. Bardzo fajna karta. Karta dla osób z kolei, które mają kogoś, to pustelnik. No jest to karta izolacyjna. Izolacja może być tutaj wieloraka. Czasem oczywiście jest to rozstanie. Czasem jest to tylko kryzys oczywiście. Niestety jest to karta męska, więc mężczyźni mogą po prostu w tym czasie się troszeczkę izolować, potrzebować czasu dla siebie i nie chcieć tego kontaktu dynamicznego. Może też w pozytywnym aspekcie pustelnik oznaczać samotność we dwoje. I tą samotność na pewno lubicie, czyli po prostu będziecie się izolować od innych, by jakby rozkoszować się tą izolacją we dwoje. Po prostu bez otoczenia tutaj, bez innych osób, co może też nieść bardzo ważne informacje. Być może potrzebujecie spokoju i przemyślenia pewnych kwestii. Natomiast karta dla osób tutaj szukających pieniędzy to Giermek Mieczy. Jest to karta nauki, w ogóle bardzo dobry czas, by podjąć jakąś naukę, spontaniczną naukę, szybką naukę, bo to jest szybki ten giermek mieczy, ale intelektem możecie bardzo dużo załatwić. Jest to fajna karta pod względem tym, że właśnie poprzez dialog, komunikację, intelekt możecie zdobywać ostrość języka, szybkość, błyskotliwość, ale musicie uważać też na chaotyczne osoby, osoby sprytne, które też mogą oszukiwać. Pilnujcie szczegółów umów, dbajcie o nie, bo możecie w dobie jakiegoś chaosu, niedomówienia właśnie popełnić jakieś błędy. A więc tutaj karta fajna, ale jednocześnie ostrzegawcza, która wskazuje na to, że owszem, warto zawalczyć o pewne kwestie, ale cały czas pilnować szczegółów, umów, różnych ustaleń, by potem nie być stratnym, bo czasami ta karta mówi o stracie czy o złodziejstwie niestety. Natomiast jeśli chodzi o Osoby, które mają już tutaj pracę, mamy kartę opiekunki, protektorki, silnej protektorki, osoby zamożnej, kobiety. Może będziecie załatwiać jakieś ważne sprawy z kobietą, która ma władzę, ma majątek, ma kontakty, tak więc warto z nią wchodzić w układy i odpowiednio z tego korzystać. Dbajmy w ogóle w tym tygodniu o swoje dobro, o korzyści. Myślmy pragmatycznie, myślmy o sobie egoistycznie w sensie pozytywnym i właśnie tutaj odpowiednio realizujmy cele finansowe. Tak? Królowa Denarów nie szarżuje finansami, ona raczej jest mądra, ona jest czasem skąpa, taka sprytna, ale ona nie wydaje niepotrzebnie, tak? Ona kalkuluje, ocenia sytuację, czy jest coś warte tego, czy nie. Ona nie działa pod wpływem emocji i dlatego jest skuteczna. Natomiast karta na zdrowie, no to jest ta karta właśnie związana z dziesiątką mieczy, gwałtownymi zmianami, gwałtownymi sytuacjami. Karta niestety losowa, czasem wypadkowa, karta, która wskazuje na jakieś informacje, które mogą nas zadziwić, zaskoczyć, być jakimś takim szokiem, gdzie trzeba będzie wszystko robić od początku, czy zmienić całkowicie swoje podejście do zdrowia. Oczywiście czasem naprawdę niesie ta karta taki ładunek negatywny, ale tylko po to, byśmy mogli zacząć się zmieniać i jeszcze transformować, bo jeszcze mamy czas na przykład na jakąś zmianę, tak? Ale coś może być dla nas po prostu szokiem. Uważajmy na ulicy, na upadki, wypadki, złamania niestety, kręgosłup, plecy. Tutaj może nas czekać operacja na przykład w sposób gwałtowny, nieoczekiwany. Taka informacja może do nas dotrzeć, że musimy iść na przykład na operację. Mogą nas spotkać jakieś nieprzyjemne badania, kroplówki, pobyt w szpitalu. No jest to karta rzeczywiście nieprzyjemna, ale po niej jakby potem już ten aspekt podniesienia jest też oczywiście możliwy. Zwróćmy uwagę też na własne emocje, bo czasem niestety jest to karta też depresyjnych stanów, które mogą nas nagle dopadać i które też mogą po prostu zmieniać nasze nastawienie do wielu kwestii. A więc też zwróćmy na to uwagę. Układ może i mieszany, ale dacie radę, będzie dobrze, wierzę w Was. Wszystkiego dobrego. Pozdrowionka, do zobaczenia, hej!